Siemaneczko ekipa, z tej strony Gumer z kanału Fishholic Team. Znajdujemy się w Korei i dzisiaj chciałem was zabrać na taką małą wycieczkę do sklepu wędkarskiego. Pokazać wam, jak wygląda sklep wędkarski. Mamy samochodzik, jedziemy do sklepu. Pokażę wam, jak to u nich wygląda. Tak samo jak byliśmy na Tajwanie, wam pokazaliśmy, jak wygląda sklep wędkarski. Tak samo zrobimy tutaj. <clears throat> Pokażę wam, jak tutaj ludzie łowią, jak wygląda sklep wędkarski, no jak podchodzą do wędkowania. Jest to trochę inaczej jak u nas, oczywiście jest to Azja. Tutaj zbytnio jakichś zasad wędkowania nie ma. My będziemy robić zakupy takie bardziej na wędkarstwo morskie. Pojedziemy sobie połowić z gruntu, zobaczyć, co się dzieje na plaży albo na molo. Byliśmy tutaj z Wojtkiem parę razy na karpiach, ale niestety cisza. Udało się połapać tam jakieś karasie, jakieś takie mniejsze rybki, no ale karpi zbytnio nie było, więc jutro jadę nad morze. Także zapraszam Was do odcinka, zapraszam Was do subskrypcji, no i widzimy się pod sklepem. Siemaneczko.
Jak widzicie, ekipa, właśnie dojechaliśmy pod sklep wędkarski w Korei Południowej. Sklep jest całkiem spory. Pokażę wam tak. Wchodzimy do środka i zaraz pokażę wam, co jest w środku. Godzina otwarcia. Będzie. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Start. Na wejściu mamy latarki oraz główki do spławików, kołowrotki. Oczywiście jak ktoś chce na przykład zacząć z wędkarstwem, to ma takie mniejsze kołowroteczki. Cena takiego kołowrotka to jest 9000 wonów, czyli jakieś około 28 zł. Jeden won to jest nasze 30 groszy. Kołowrotków jest dość sporo. Tutaj widzimy, pan też coś sobie wybiera. Różnego rodzaju latarki. Tutaj mamy żyłki, plecionki, świetliki. Mam nadzieję, że nie będzie obraz skakał od światła, jakie tu panuje. Ale wam mniej więcej pokażę, co tutaj jest. Tutaj mamy kołowrotki Daiwy, Shimano, multiplikatory, robaczki są tam. Jak możecie zobaczyć, tak samo jak na Tajwanie, wędki najczęściej są w takich pokrowcach pakowane. Ciężarki morskie, takie bombki, pilkery. Przepraszam, pilkery, ciężarki morskie. Tutaj mamy różnego rodzaju jakieś woblery. Zobaczcie sobie, cena 11 tysięcy wonów za takiego woblerka. Mrożone przynęty, kalmary, ośmiornice, krewetki. To jest chyba jakieś takie ciasto, coś w takim stylu. Główki jigowe. Tutaj dość popularne jest wędkarstwo morskie. Zobaczcie, jakie duże główki. <laughs> Dość ciężkie. Ale to bardziej dla spinningistów, my jesteśmy grunciarze. Woblery różnego rodzaju.
Zobaczcie. 30 zł za takiego woblerka około. Tu już mamy morskie pilkery różnego rodzaju, mniejsze, większe. Jakieś gumki. Nigdy czegoś takiego u nas nie widziałem. Nie wiem. Może wy widzieliście. Tutaj dalsza część sztucznych przynęt. Różnego rodzaju noże, nożyczki, przybory, chwytaki, zaciskarki, ostrzałki i takie różne przybory potrzebne, szczypce do wyhaczania. Z tej strony mamy torby i lodówki, też bardzo popularne przez panujące tutaj warunki. Dużo wędkarzy korzysta z takich lodówek. Można tu schować różne rzeczy, żywe przynęty, mrożone przynęty, oczywiście jakieś napoje, jedzenie. Oczywiście wielu z nich wykorzystuje to też jako siedziska sobie. Takie torby. Bardzo fajna rzecz. No, przy temperaturach sięgających 40 stopni potrafi uratować dupę, że tak brzydko powiem, na zasiadce długiej, zwłaszcza w pełnym słońcu. Wędki, dajwy morskie. Zobaczcie, w jakich fajnych pokrowcach, takich ala karbonowych. Wszystkie wędki są sprzedawane praktycznie w takiej wersji. W tubach, w takich opakowaniach plastikowych. Tu jest powszechne. A resztę jakichś sztucznych przynęt. Tak powiem wam szczerze, nawet nie wiem, do czego to służy. Ja tam nie jestem jakimś zapalonym wędkarzem morskim. No ale może ktoś z was orientuje się, do czego takie rzeczy służą. Są chyba jakieś dociążenia jako główki, tak mi się wydaje. Ale możecie napisać w komentarzu, co to jest. Zobaczcie, takie coś. Mamy 70-gramowe, więc wydaje mi się, że to są jakieś dociążenia. Może do tego się dokłada hak.
Tutaj już coś na grube ryby. Duże pilkery morskie. Ciężkie. Zobaczcie. Coś takiego. Jest tego tu sporo. Sklep jest dobrze wyposażony. Tu mamy coś bardziej dla nas, do wędkarstwa gruntowego. Wszelkiego rodzaju zanęty. Cena 20 tysięcy wonów za taką paczuszkę. Zobaczcie, 15 tysięcy wonów. Ale pewnie jest z 2-3 kilo tej zanęty. Różnego rodzaju dodatki. Tutaj mamy takie płatki ryżowe, coś w takim stylu. Korzystaliśmy kiedyś z tego. Płatki owsiane. O, te są fajne rzeczy. Z tego możemy zrobić ciasto, gotowe ciasto. Dodajemy tylko wodę, tak jak tutaj jest pokazane, i robimy sobie ciasto takie haczykowe. Smak truskawka. W kolejnej alejce mamy różnego rodzaju haczyki. Teraz mi skacze obraz, mam nadzieję, że tego nie będzie widać przez światło na filmiku. Główki jakieś jigowe. Haczyki do dozbrajania właśnie pilkerów morskich. Krętliki, kółka. No, podstawowe wyposażenie. Jakieś główki. Przynęty gumowe, sztuczne. No to już u nas można spotkać. O, małe rekiny <laughs> gumowe.
W dalszej części możemy napotkać kamizelki takie ratunkowe, które są wymagane, jeżeli łowimy gdzieś na jakichś wałach. Tak samo było na Tajwanie i do tego buty antypoślizgowe. Więc jak się będziecie kiedyś chcieli wybrać i połowić gdzieś na jakichś wałach, kamieniach, to jest waszym obowiązkiem kupienie takiej kamizelki i butów antypoślizgowych, które zaraz wam pokażę. Są tutaj. Mamy buty antypoślizgowe, które są oczywiście wyposażone w takie podeszwy i kolce zapobiegające poślizgnięciu się. To są podbieraki. A taki jeszcze mały szczegół. Podbieraki tutaj mają inny gwint. Zobaczcie, ten gwint jest taki duży, o większym skoku i większej średnicy jak u nas. I to jest u nich standard. O, może tu będzie lepiej widać. Takie gwinty to jest u nich gwint standardowy. Zobaczcie, w każdych jednych koszach i koszach podbieraków się to powtarza. Możemy dokupić też same wkładki oczywiście, jeżeli nam się zniszczą. No i wędki, tak jak mówiłem. Zobaczcie, wszystko jest w opakowaniach. W następnym dziale mamy spławiki, żyłeczki, żyłeczki do przyponów, spławiki morskie, takie duże. Z tego co wiem, takie spławiki wykorzystuje się chyba właśnie na morzu. Choć mogę się mylić, możecie mnie poprawić, jeżeli się mylę. Tutaj są takie spławiki chyba ręcznie wykonane, również duże. I tak jak mówiłem, dalej żyłeczki do spławików, do naszych przyponów. Krętliki, agrafki. My bierzemy taki krętlik z agrafką, bo nam się przyda. Oraz pokażę Wam, jak wyglądają koszyki zanętowe. Tutaj nie kupimy takich normalnych federowych koszyków zanętowych, tylko coś takiego.
Trochę inaczej się to montuje. Tu się dowiązuje żyłkę, tu się dowiązuje do końca przypon, przynajmniej z tego co widziałem. Do środka ładuje się zanętę i takim czymś się rzuca. Nie kupicie tutaj takich klasycznych koszyków zanętowych do federa klasycznego jak u nas, tylko coś takiego. Więc jakbyście się wybierali, chcieli połowić na federa, to bierzcie koszyki ze sobą, bo innych nie kupicie. Tutaj mamy oczywiście haczyki. Wszystkie haczyki, które są w Korei, są bez oczka, tylko są z tak zwanym listkiem. <clears throat> Rzadko tu się spotyka haczyki takie oczkowe, jak u nas możesz kupić. Większość jest właśnie listkowych. Patrzcie. Widzicie, to wszystko są haczyki z listkami. W następnym dziale znajdziemy takie gotowe zestawy. Jak widzicie, rurki antysplątaniowe można tu kupić. Mamy gotowe zestawy końcowe
무슨 내용인지 모르겠네.
na różnego rodzaju ryby.
예. 그거 봐서 왔어?
Tutaj mamy, tak jak mówiłem, rureczki.
다음에 하고 몸 건강 챙기셔야겠다고 뭐 그런 걱정을 하고.
Rurki można kupić, koszyków nie kupimy. <laughs> To jest śmieszne, no ale no trochę inaczej się tu łowi, tak jak mówiłem. Zobaczcie, różnego rodzaju zestawy końcowe. Większość na rybę morską. My chyba weźmiemy coś takiego. Spróbujemy, jest tu 10 sztuk. Taki haczyk jest wygięty. Myślę, że coś takiego weźmiemy. Tutaj jest zaprezentowany taki zestaw siedziska z podpórkami. Trochę podobny do naszych zestawów federowych, metod federowych. Jednak trochę inaczej wykonany. Tutaj sobie kładziemy wędeczkę. No i wiadomo, czekamy na branie. Tutaj stojaki do wędkarstwa morskiego. Dalsza część spławików. Oczywiście podpórek takich z gwintem klasycznym też nie kupimy tutaj. Tak wyglądają podpórki. Mamy dwa rodzaje. Więc jakbyście chcieli kiedyś wziąć sobie jakieś sygnalizatory, to podpórki też musicie przywieźć od nas z Europy. Dalsza część wędek. To jest chyba największy wędkarski w Mokpo. Jestem w miejscowości Mokpo, która leży na samym południu wyspy.
Dalsza część żyłeczek i zestawów końcowych naszych przyponów. Różnego rodzaju wiaderka, opakowania, kuwetki. My już sobie zakupiliśmy malutkie mrożone krewetki i wychodzimy. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki odcineczek. Czekajcie, trzeba otworzyć drzwi. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki odcineczek, że mniej więcej Wam pokazałem, jak to wygląda. Sklepy się trochę różnią oczywiście jak u nas, ale myślę, że taka fajna informacja dla osób, które będą tu chciały kiedyś przyjechać albo które chcą zobaczyć, jak to wygląda. Także dzięki, że zostaliście ze mną do końca. Zapraszam Was do swoich innych filmów. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Mam nadzieję, że jutro coś połowimy. Trzymajcie się, siema.